Dbaj, dbaj o swoje serce, nie pozwól sercu ulec usterce. Ruszaj się, ruszaj, jedz należycie, nie pal, a sercu przedłużysz życie.
Czcigodne słuchaczki, czcigodni słuchacze, witam Was serdecznie. Nazywam się Stefan Karczmarewicz, jestem kardiologiem, a to jest podcast Wytyczne i inne przydatne drobiazgi kliniczne. Dzisiejszy odcinek, który zaczął się oczywiście od dżingla autorstwa pana doktora Jacka Geska, fragmentu jego piosenki. Dzisiejszy odcinek jest poświęcony niezwykłej zupełnie pracy, która została opublikowana na początku tego roku w Europace. Ona jest podwójnie niezwykła. Po pierwsze jest niezwykła dlatego, że niezwykły jest zespół jej pięciu autorów. Są to Michael Glicksohn, Marek Jastrzębski, Michael Gold, Kenneth Ellenbogen i Haran Buri. Przyznacie, że no tutaj opinie o tych specjalistach mogą oscylować wyłącznie pomiędzy legenda elektrofizjologii i wybitny, uznany autorytet w elektrofizjologii. Więc to jest pierwszy element. Drugi element jest to pierwsze takie porównanie opublikowane stymulacji układu bodźcoprzewodzącego, czyli Conduction System Pacing, i stymulacji biwentrykularnej, czyli tak zwanej, będącej częścią tak zwanej klasycznej stymulacji resynchronizującej. Autorzy odnieśli się do każdej z tych metod w konwencji pro-kontra, to znaczy każda z tych metod została oceniona pod kątem jej pozytywów i negatywów. Jeżeli chodzi o pozytywy Conduction System Pacing, no to one są bardzo zachęcające. Po pierwsze jest to autentycznie fizjologiczna stymulacja, co znajduje swoje odzwierciedlenie w wąskim QRS-ie, w krótkim czasie trwania QRS. Prawdopodobnie, ale to jest prawdopodobnie, mamy lepsze wyniki kliniczne po zastosowaniu tej metody, ale to zostało ujęte ze znakiem zapytania. Dlaczego? No bo mamy Zbyt mało danych, o czym jeszcze będzie tutaj mowa. Po drugie, po kolejne, przepraszam, mamy mniej elektrod w pacjencie. Oczywiście nie dotyczy to sytuacji, kiedy potrzebujemy elektrody backupowej stymulującej lub elektrody defibrylującej. Niewątpliwie zaletą są niskie progi stymulacji, zwłaszcza przy stymulacji lewej odnogi pęczka Hisa. I wreszcie, co ma znaczenie, jest to metoda wiążąca się z niższymi kosztami dla systemu opieki zdrowotnej. To jest na pewno zaleta. Zaletami stymulacji dwukomorowej jest przede wszystkim olbrzymia objętość danych, którą mamy na ten temat. Na pewno można powiedzieć, że tutaj jest to metoda evidence-based, bo mamy dowody na wszystko właściwie, na działanie, na ryzyka związane z tą metodą, na ryzyko niepowodzeń i jakie to mogą być niepowodzenia. Tak naprawdę wiemy o tej metodzie wszystko. Po drugie, jest to metoda bezpieczna, bo mamy z definicji mamy dwie elektrody stymulujące, w związku z tym w desperackich sytuacjach bardzo mało prawdopodobne jest to, żeby pacjent został w ogóle bez stymulacji. Po trzecie, ponieważ mamy wiele lat doświadczenia i bardzo dobry sprzęt wielu producentów do tej metody, to odsetek sukcesów przy tej metodzie jest wysoki, odsetek sukcesów implantacji i wreszcie niewątpliwie dysponujemy danymi z długotrwałej obserwacji pacjentów. To są niewątpliwe zalety. Natomiast jakie są wady obydwu metod, czy słabości? Jeżeli chodzi o Conduction System Pacing, po pierwsze, ciągle mamy zbyt mało danych. Dane napływają ciągle, ale musimy powiedzieć, że jest ich wciąż mało. Po drugie, niższy odsetek sukcesów stymulacji w przypadku najbardziej klasycznej odmiany Conduction System Pacing, czyli stymulacji pęczka Hisa. Po trzecie, Idealnie jest mieć system elektrofizjologiczny podczas implantacji, zwłaszcza jeżeli mówimy o implantacji lewej odnogi pęczka Hisa, i to zwiększa komplikacje i podwyższa koszty. Po kolejne, programowanie i follow-up, zwłaszcza w przypadku stymulacji pęczka Hisa, jest skomplikowane i bardziej czasochłonne. Kolejna słabość, nie mamy tak naprawdę danych z odległego, długoterminowego follow-upu w przypadku stymulacji odnogi pęczka Hisa, bo jest to metoda młoda stosunkowo. W przypadku z kolei stymulacji pęczka Hisa mamy do czynienia z wysokim odsetkiem reoperacji spowodowanych problemami z położeniem elektrody. Również w przypadku, w odniesieniu do stymulacji pęczka Hisa, u niektórych pacjentów ewidentnie wymagana jest dodatkowa elektroda jako elektroda bezpieczeństwa. I wreszcie ostatni punkt i wcale nie taki zaniedbywalny, nie mamy danych na temat długookresowej, odległej usuwalności elektrod do Conduction System Pacing. Mamy pojedyncze doniesienia, które są niezwykle zachęcające, ale jeżeli spojrzymy na liczby, to na pewno nie są to dane, które możemy uznać za wystarczające, za uspokajające. Tutaj nie ma porównania do stymulacji dwukomorowej, biwentrykularnej. No dobrze, a jakie słabości ma stymulacja biwentrykularna? Na pewno jest z definicji mniej fizjologiczna. Mamy szeroki QRS, ale co więcej, pamiętajmy, że stymulujemy lewą komorę od nasierdzia, a nie od wsierdzia. W związku z tym odwracamy kierunek aktywacji ściany lewej komory w stosunku do fizjologii, co powoduje nasilenie dyspersji repolaryzacji i może być potencjalnie proarytmiczne i bywało, i mamy takie udowodnione przypadki. Oczywiście ten problem jest mniejszy w przypadku CRTD, ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że wyładowania wysokoenergetyczne ICD Też nie są obojętne dla zdrowia pacjentów, bo z jednej strony doraźnie ratują życie, ale z drugiej strony, zwłaszcza wtedy, kiedy jest ich więcej, są czynnikiem ryzyka depresji i zespołu stresu pourazowego, który jeden i drugi czynnik w sposób udowodniony skracają życie. Kolejny problem ze stymulacją biwentrykularną to stymulacja przeponowa, która jest wciąż problemem. Czasami mamy do czynienia z wysokimi progami stymulacji, to kolejna słabość. Optymalizacja układów do stymulacji biwentrykularnej jest skomplikowana i czasochłonna. I tutaj nikt nie wymyślił idealnego rozwiązania. I ostatni czynnik, którego nie da się pominąć, to koszt. Jakie wnioski pozwalam sobie subiektywnie wyciągnąć z tego porównania? Po pierwsze, większość realnych słabości CSP dotyczy stymulacji pęczka Hisa. W przypadku stymulacji lewej odnogi pęczka Hisa problemem jest raczej niedostatek danych. Po drugie, prawdopodobnie w związku z tym, że tych słabości jest mało, być może to właśnie stymulacja lewej odnogi pęczka Hisa powinna stać się metodą stymulacji układu bodźcoprzewodzącego z wyboru, wypierając z tej pozycji stymulację pęczka Hisa, która prawdopodobnie przejdzie do roli takiego planu B u pacjentów, u których stymulacja pęczka Hisa jest niemożliwa, czyli będzie to takie narzędzie zapasowe, ale ponieważ przeznaczone na trudne sytuacje, to tą technikę zdecydowanie trzeba będzie znać, jeżeli będzie się implantowało układy do stymulacji układu bodźcoprzewodzącego serca, a myślę, że właśnie to stymulacja układu bodźcoprzewodzącego serca stanie się nowym standardem. Na pewno trzeci wniosek, znaczy czwarty już właściwie, to brak danych z dużych populacji z długą obserwacją stoi na przeszkodzie zaakceptowaniu już w tej chwili jakiejś dominującej roli stymulacji układu bodźcoprzewodzącego. No i wreszcie O kolejnej, o tej roli praktycznej stymulacji układu bodźcoprzewodzącego przekonamy się zapewne w kolejnych wytycznych, które pewnie niebawem zostaną opublikowane. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę.
Dbaj, dbaj o swoje serce, nie pozwól sercu ulec usterce. Ruszaj się, ruszaj, jedz należycie, nie pal, a sercu przedłużysz życie.